Hej, cześć, witajcie bardzo serdecznie po raz kolejny w Garry's Modzie. Dzisiaj ze mną jest Jaakubek i Robuch.
Siema, siema.
I próbujemy, próbujemy, to znaczy ja próbuję jakoś się ukryć.
Siema.
Ogólnie jest troszeczkę zbyt duża mapa na nas trzech, ale, ale to, to nie pozbawi nas tego, żeby się bawić. Dobra, cofam wszystko to, co powiedziałem o dużej mapie. E, Jaakubek, ja, ja wiem, gdzie jest Robuch, ja wiem, on tutaj...
Eee... Eee...
Cześć, na górze jest?
<laughs> Cześć!
Eee...
<laughs> Dobrze, okej.
O nie, najgorzej.
Dobra, zaczynamy od początku. Ja tutaj spróbuję zeskoczyć.
Dokładnie, teraz najprawdopodobniej ja będę chyba szukał. Tak jest, <laughs> hihihi, przewidywalnie. Ogólnie to jest pierwszy, jakby pierwsza rozgrywka w Garry's Modzie, którą jakby hostuję, postawiłem. W ogóle to jest nasz pierwszy raz, więc ogarniamy to jako tako pod względem technicznym i, i następnym razem nie dość, że nas będzie więcej, to inne tryby, zobaczymy. Będzie kombinacji. A dzisiaj tak wyszło, że, że się nie zebrało więcej ludzi i to tyle. Chłopaki, macie, macie cztery, trzy, dwie, jedną i powiem wam, że macie przesrane w tym momencie, tak ogólnie.
Ja próbuję tutaj
Tak.
No, trochę tak.
Ale najlepiej wiecie co? Nie, nie kimajcie w jednym miejscu, tylko śmigajcie po zamku.
Ja tam się skampiłem na razie. O nie.
<laughs> Ty, ale ja jestem...
A, wyczaił mnie. Dobra.
Spr- sp- Dobra, miałem bardzo dużo szczęścia, bo dobra kryjówka. One.
Wiesz co, ja się zrespiłem przy tobie, także... <laughs> O.
Tak? Ale miałeś trzydzieści sekund, słuchaj, na to, żeby gdzieś spieprzać przecież.
Mhm.
Jaakubek, ja bym chciał tak wyczuć cię, możesz mi skłamać, czy też nie, ale lepiej mi powiedz prawdę, jesteś bardziej u góry, czy bardziej na dole?
No.
po środku.
Po środku.
O, o.
Ale poruszasz się, tak? Masz go tam?
No, no, mogliście mnie tutaj słyszeć. Bo ja też tutaj rzuciłem rzeczami. Ale jak uciekam.
Hmm. Zaraz cię znajdziemy na pewno.
Jaakubek, ja ci powiem, że to tak długo nie potrwa.
Hmm.
To długo nie potrwa. A na którym pięterku jesteś?
O nie! No nie!
<laughs>
Już znaleziony.
Dobra, nie udało się.
Ogólnie postawiłem
Szybko.
A miałem już zasypać.
to na jakichś dziwnych opcjach, że nie możemy zmienić postaci. Ja nie wiem, dlaczego tak jest, ale, ale okej. Okay. Ukrywamy się. Z kim się ukrywam?
Ze mną.
Ja szukam tym razem.
Jacob. Jacob. Jacob.
Dobra, to preferuję zostać na dole.
J Mówisz, a myślisz, że nam uwierzy? Zostaw ten obraz. <laughs> Ej, w ogóle
Możemy iść jeszcze tutaj bardziej na dół, na sam dół.
ja ci, Robuch, zostawię wskazówkę na ziemi. Jak znajdziesz wskazówkę, to będziesz wiedział, gdzie iść. W ogóle to jest ekipa, a
O, dobra.
O nie.
ktoś...
A macie już jakieś tajne przejścia znalezione?
Nie. Kompletnie nie.
<laughs> Dobra.
Można powiedzieć, że ja tutaj znalazłem.
Ta mapa jest bardzo fajna, bo tu za bardzo mi nie zależy na tym, żeby się kryć, tylko sobie po prostu chodzimy.
No ja nie mogę wskoczyć. Dobra, to chodzimy sobie tutaj koło siebie na parterze i...
Oj, oj, oj. Przecież ja jestem na strychu, słuchaj, stary, ja...
No to...
Wiesz, no ja, aha, mnie...
Ojej. No to ma być problem.
Ojej. Robuch, je... Ro, Robuch ma tak błędne informacje, że nie wie, co zrobić, nie wie, gdzie iść w ogóle. Zna...
O nie, ja się przestraszyłem.
<laughs> A, znaleziony.
O kurde.
A ja wiem, gdzie jest Mati.
Od razu, wiesz.
Jest...
A nie właśnie, bo ten ściemniacz wie, gdzie ja jestem.
Y...
Kurde, Jaakubek. Dobra, dobra, dobra.
Mogę powiedzieć na dole. Y, na północy zamku.
Wtedy skła-, wtedy, wtedy skłamiesz. <laughs> Tam nie można wyskoczyć, kuźwa można. <laughs> Ojej, dobra.
O,
Co? Czyżbyś, czyż, czyżbyś coś widział?
kogo my tu mamy? <laughs>
Kurde, moja wstęga. O nie, o nie, o nie,
A, no,
Nie,
o nie,
wstęga, wstęga pomaga.
ja go nie złapię.
o nie, o nie, o nie.
Ja nie mam biegania.
Łysy, ty. Ej, wy szybciej biegacie, to jest nie fair. To jest wstrętne. Ile mam jeszcze? Minutę pięćdziesiąt, przecież tego nie dam rady.
<laughs>
Popatrz się na siebie.
To jeszcze graffiti daje.
Uuu, graffiti.
Tak, zaczęło mi działać.
Dobra, złapałem.
Ej, dobra. Uciekałem bardzo dobrze.
To teraz ja chyba będę szukał.
Taka ucieczka to do podręczników. Trzeba przedrukować. Ogólnie... O, nie, ja szukam, bo to jest tak bardzo losowo, że...
O.
Jak...
A, dobra.
Czekaj, kto jeszcze nie szukał? Jaakubek nie szukał.
Ja szukałem na samym początku.
Tak?
Mhm.
Ale to się chyba nie nagrało.
A, może i tak.
Chyba... Czy tak? Ja nie wiem. Nie wiem, kiedy zaczynaliśmy. Dobra.
A, też nie wiem.
Ja żałuję, że tu nie ma żadnych przejść. W sensie...
dziesięć. A ja nie... No, jeszcze przejścia by miały być. Nas jest dość. E, sześć, pięć, cztery, trzy. Jakbyście nie wiedzieli, to jeszcze sekunda. Chłopaki, to wam nic nie da. Ja, o, ja tu pierdyknę swoje graffiti. Nie no, pięknie. Dobra, muszę coś zmienić. Na następną...
Słyszeć niedaleko.
Na następną rozgrywkę. Hi, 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 hi. Cześć!
O nie, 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 nie.
Cześć, Murzynie, mam cię. Jacob, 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 nie uciekaj!
No jak to?
Czarni, czarni nie uciekają, czarni...
Przecież ty szybciej biegasz.
Dobra. Faust gra, aha, bo on nagrywa strategię, zamiast z nami grać, to w Europę gra jakąś. Okidoki. Jaakubek nie wiedzieć, nie wiesz gdzie jest. <laughs> Hahaha, mam kolejnego.
No ja oczywiście, że wiem, on jest na górze.
Mam kolejnego.
A.
Pibi napisał, że, że Gmod się mu pobrał. Szybko. Dobra, to weźmiemy go może do next tego. Tu, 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 tu. Ej, on tu jest, idzie na dół.
O nie, o nie, o nie!
Jaakubek.
A!
Nie, nie zapałem.
Jak się mogłeś z nim tak bardzo
Nie.
O nie!
minąć?
Nie!
Mam go.
<laughs> To cię mam.
Jej, dobrze.
Dobra, teraz ja muszę szukać, bo to, to już jest przesada.
Tak to ma być. That's right.
A powiem ci, Mati, że e, widziałem cię od początku. Ale ty mnie nie widziałeś.
Nie, znowu ja nie. No dobra, ja się cieszę.
Się patrzyłeś w ziemię, gdybyś, gdybyś patrzył na górę, to byś mnie zobaczył wtedy.
Tak? A ja tam, wiesz, byłem zainteresowany graffiti. Dobra, Jakub, Jakub, chodź tutaj.
No.
Ja tu piwnicę znalazłem. Piwnicę tu znalazłem.
To dawaj, idziemy.
No idziemy do...
Idziemy.
Tu takie tajne przejście, o którym Robuch nie wie.
Eee.
Tak ba...
Chciałem to jakoś zblefować, ale się nie udało.
Tak bardzo w dół idziemy. Tak bardzo. Szukaj tych schodów. <laughs>
Dobra, mamy schody.
Ja tu stanę i zobaczę, może przejdzie.
No.
Hmm.
Preferuję stanąć w tym... O, dobra, ja już mam kryjówkę. Możesz też tutaj do mnie podejść?
Ale tam nie będę... Czekaj. Gdzie ty tam?
Aha, tu się nie...
Tam się chyba nie da.
O!
Da rady? Ej! Wait a second.
O! Teraz to już jest koniec.
Kurde, ja nie umiem.
<laughs> Musisz tak naokoło ty wskoczyć. Dobra, ty już szukasz?
Jesus.
Robuch?
No, ja szukam, szukam.
O nie, słyszę go.
<laughs>
Cię.
Uuu.
Kurde, ja wyskoczyć tam nie umiem. Ale fail. Dobra.
Ej, to będzie kiepsko, jak cię złapię.
Uuu, kogoś mam już. <laughs>
Kurde. <laughs> A ja wiem, gdzie jest Jaakubek. Hehe.
<laughs> Już mnie tu nie ma.
Dobra, dogonił mnie. Jaakubek, podejrzewam, że stamtąd uciekł.
Tak. W sumie po tym strychu tak nie łaziłem za bardzo. O.
To może i dobrze. Ej, czemu jakiś coś niebieskiego za mną lata?
Ciekawe, czy on tu został. On tu ogólnie wylazł na górę, na te takie deski, ale chyba sobie stąd poszedł.
Da się wejść na deski? O.
Da się. Czyli, to znaczy ja nie umiałem, Jaakubek.
To jest wy-, wyższa, wyższa sztuka parkoura.
Wyższa sztuka parkour, masz farta, to ogarniesz. <laughs> A ja nie, mnie tu blokowała ta teczka, która jest, ale on chyba sobie już stąd poszedł. A raczej na pewno.
Może i tak, a może nadal gdzieś siedzę.
No nie ściemniaj, tylko powiedz, że, że...
Za beczka, za, za, za beczkami.
Nie ściemniaj, tylko powiedz, że poszedłeś. Ja tu badam jeszcze ten strych. Co tato?
Przeszukaliście za każdą skrzynką?
Nie, nie przeszukałem za każdą <laughs> skrzynką.
Nawet te ukryte? A, no właśnie.
Ta taka ściema, tak? To ci nie przejdzie tym razem.
Taka sensowna.
Hmm.
Minuta i chyba, chyba coś się zapowiada na wygraną.
Nie ugrasz tego jak... Nie ugrasz tego.
O!
Nie, to raczej chyba...
Coś koło mnie, coś koło mnie przebiegł. Widziałem kogoś.
Dobra, to już wiem, gdzie iść. Idę ci pomóc, Robuch.
Tak?
Chyba, że...
Ale zwiewam jak najszybciej.
Chyba, że kurczę pościemniał. Chyba, że on tak dobrze ściemnia, Jaakubek. Ty oszuście. Chcesz mnie na pieniądze kiedyś pooszukiwać?
Widzę czerwony dywan i jakąś szybę koło mnie.
Tak?
Hmm.
Kurde, no trzydzieści sekund. Albo będzie fuks, albo nie. Oznaczyłem się, że tu byłem. Ej, nam, nam mógł tak naściemniać, że on jest w ogóle w zupełnie innym miejscu.
Nie zdziwił, nie zdziwiłbym się, gdybym, gdyby był za jakąś tam skrzynką po prostu, tak gdzieś.
Strych? Strych, wiesz co, przeszukałem.
Hmm.
Ja widzę coś czerwonego mrygającego. <laughs>
Hehehehe. Śmieszne żarty, Jakub.
Tylko że tak trochę jedna sekunda.
The Hiding Win.
No i gdzie ty byłeś?
Cały czas na tym strychu siedziałem sobie przy oknie.
Tak? Ej, no przecież przeszukałem wszystko.
What?
A widziałeś mnie?
Byłem na górze. Byłem na górze na tych belkach cały czas.
Na belkach.
No dobra.
O ty cwaniaku.
No. W jednym miejscu siedziałem. Dobra, musicie się teraz dobrze schować. Wiem, że na pewno na belki nie wejdziecie, bo to jest parkour wysokich lotów.
Robuch, y, to nie był zbyt <laughs> ambitny pomysł. Wiesz, że tak chciałeś wleźć.
Aj tam.
Dobra.
Myślałem, że może coś się uda. <laughs>
Ale wiesz co?
Czyli, czyli jest parter.
E, wiesz co? On będzie na strychu. Jak on tam był, to tam go z, tam zostanie.
No.
Tak mi się wydaje.
Tylko że ja uciekam od strychu.
Nie ściemniaj, my cię już bardzo dobrze znamy. Twój portret psychologiczny bym napisał po tym odcinku. Ściemniacz jeden osz, oszuk, oszukisto totalny.
Czyli jesteście na parterze.
Na jakim parterze? Ja nic, ja parteru nie widziałem od godziny.
No. Czyli, czyli parter. Czemu ja krzyczę?
<laughs>
Ej, słyszałem kogoś, ktoś tutaj przysuwał coś. Więc ja tu już lecę, czyli pierwsze piętro. A to ja mam słuch dobry. Albo na tym main hallu. Ale nie, widzę, was tutaj nie ma. W sumie jak jednego znajdę, to drugi będzie wiedział, gdzie jest ten jeden.
Ej, dlaczego?
No, szukaj, szukaj. Może nas znajdziesz.
Ale ja cię nie zdradzę. Ja cię nie, to znaczy, no nie wiem. <laughs> I tak cię zdradzę. Dobra.
To ja wam będę tutaj zadawał pytania. Czy jesteście na parterze?
Nie zadawaj.
Możecie skłamać albo ten, no.
Wiesz, powiem ci, że zadawanie pytań w tym trybie jest bardzo, bo no, wiem, że oczekujesz, oczekujesz prawdziwej odpowiedzi po tych pytaniach.
Ja was tutaj spróbuję. Niepotrzebne. A nie, wcale nie.
Dobra.
Ja tutaj będę wnioskował po wszystkich waszych odpowiedziach.
Po co, Mateuszu, geniuszu, idziesz na pierwsze piętro, jak on tu na pewno jest?
No. Ja tutaj przeszukuję wszystko. Jesteście gdzieś razem, to jest pewne.
No, nie wiem, nie wiem. <laughs>
Hihihihi.
Ej, tu jest tak ciemno, że nic nie widzę.
Gdzie ty jesteś?
Ja na strychu. O! Nie, w sumie to nic nie zauważyłem.
E. Nie? A powiem ci, nie, ten, ja cię widziałem.
Tak, no, już biegnę.
Ja też cię widziałem kiedyś tam.
Obejrzysz sobie odcinek, to udowodnię, ten, zobaczysz. Dobra, to ja bym się wkopał. Myślałem, że jest na pierwszym piętrze. Chciałem mu uciec. Teraz jak mnie wyminiesz i pójdziesz na parter,
O nie!
<laughs> Nie, nie, nie gadaj, nie.
O!
Dlaczego się tak baliście?
Nie, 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 nie!
No.
Nie daj się mu.
Nie!
Uciekaj!
Nie!
Uciekaj!
Nie, stolik, nie!
Uciekaj!
Halo!
Uciekaj! Ej, może tutaj nie, tutaj mnie też zauważą. Jest ogólnie dupa, bo... Ale nie.
O!
O, że Jesus, kurczę, jak mi wyskoczył zza rogu.
O, tutaj jest, dobra.
Ale szybko.
Dobra.
Dobra, to co, jeszcze jedna, jeszcze jedna rundzia.
Tak, zobaczymy.
No, jeszcze jedno.
Pytanie, kto teraz szuka.
Oby nie ja, bo ja chcę teraz się schować, ja już mam
Ja szukam.
Dobrze. Jaakubek, gdzie?
dobre miejsce do chowania się.
Pójdę z tobą. Gdzie jesteś?
Ale, a, my się chowamy, a, dobra.
No my się chowamy.
E, powiem ci tak, że drugie, drugie, nie, pierwsze piętro.
Tutaj? Czekaj, wait. Biegnę.
O, widzisz mnie na tym, na znaczniku.
No tak. I gdzie ty chcesz tam?
Preferuję tutaj, tylko żeby to się dało, o!
Ty, ale wiesz, że pierwsze piętro nie nazywa się pierwsze piętro, jak gramy, także... Co ty chcesz zrobić? Aha, takie coś.
Tylko ja chcę, ja chcę wejść tutaj, ja chcę tu wejść, o, tam do środka.
I tak was znajdę. <laughs>
Za tą, za to, za tą beczkę, ale nie potrafię.
Tu A po mnie wejdziesz? Wejdź po mnie.
O! <laughs> O, w sumie to odsunąłem to. Dobra. O.
Myślisz, że nas zaraz nie zauważy?
Albo po prostu...
<laughs> Dobra, wiesz, wiesz co?
Jeszcze to nie ma o...
O!
Opcja, opcja B.
A!
No nie, chciałem tutaj jakąś strajfę zrobić.
Opcja B, ucieczka.
Dobra. Coś mi się wydaje, że on pobiegł na górę.
Nie pobiegłem na górę w ogóle.
Słyszę cię tutaj po prawej.
Ja strychu nie widziałem, chłopie.
A ten strych jest taki duży, ja myślałem, że to jest malutkie takie.
Mm.
Cześć, Robuch, daj mi dwie minuty, nie widziałeś mnie w ogóle.
O, jaki ładny obraz. <laughs>
Dlaczego ta wstęga zostaje za mną? To jest tak oszukana gra.
No, to jest trochę takie.
Rzuciłem wszystkie obrazy. Gdzie on może być? Może na pierwszym piętrze?
Na pewno już go na strychu nie ma.
A skąd wiesz, może wyszedłem na de- może wyszedłem na deski, ale idźcie na pierwsze piętro, idźcie.
Jest, jest.
Ale nie, bo wstęga jest za tobą.
Co wstęga aż taka długa? Przecież chwilę tylko trwa.
Troszkę długa.
Ale coś mi wydaje, że parter taki tutaj brzmi yy, dość znajomo. Chyba dla ciebie.
Hihihihi, widziałem kogoś.
A, to pewnie mnie. Ale?
I don't know. O Jesus, patrz, patrz.
Ej, w sumie taki...
<laughs>
Ch- chyba ta wstęga za tą zostaje.
Nie. Ale zamknij oczy, to jej nie będziesz widział.
O,
Kurde, zepsute.
o, sam się nadziałeś.
Dobra. I tym miłym akcentem kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się.
Cześć.
Cześć.
Cześć, cześć.